Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj miał być content, miały być wspaniałe rzeczy w S B C. A dosłownie, to jest dosłownie to, co jest w Fortnite, z tym, że jest chyba o wiele droższe, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o monety, jest droższe. Nie wiem w ogóle, z jednej strony nie wiem, co to ma na celu, ale z drugiej strony ponoć to jest taki krok w przód na to, żeby ludzie, którzy tworzą content w Fifie, mieli swoje rzeczy. Tak coś czytałem na Twitterze, nie wiem, czy to jest prawda, nie wiem, nie wiem w ogóle, co, co to jest. Co to jest? Czemu trzeba zapłacić sześćdziesiąt tysięcy monet za dwa stroje i tifo? To cena tych, tych, tych rzeczy jest po prostu absurdalna. Nie, no, rozumiem, że czasami trzeba słoną zapłacić, żeby się czadowo przyodziać, ale no dwadzieścia pięć koła to jest, to jest chyba za dużo, jak za stroje, które pewnie będą za pięć koła na rynku. <laughs> Jeśli chodzi o fut Champions, to słuchajcie, mamy bilans dziewięć do dwóch. Tak, bilans dziewięć do dwóch, jest to podejrzany bilans, wiem o tym. I bardzo możliwe, że dzisiaj odbiorę paczkę, e, paczka piłkarzy Premier League Prime, ponieważ brakuje nam tylko pięćset dwadzieścia punktów, więc bardzo możliwe, że zrobię pod koniec tego odcinka właśnie taką paczuszkę i może coś w S B C spróbuję znaleźć w ligowych, także zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
No i mówię, no miałem nadzieję, że piki dzisiaj wyjdą, albo jak, jak, jakakolwiek paczka, ale widzicie sami, że wyszedł Mariano Diaz kontra Marcos Alonso. Mamy maj. Bardzo możliwe, że oba mecze dzisiaj przegram, bo jednak wiecie, bilans dziewięć dwa. No kurczę, może być mocny matchmaking, nie? Pierwszy mecz, okej, jest Mason Mount na przykład, jest też Rooney, James, Jones, yy, ten napastnik, którego trafiliśmy, ale nie pamiętam, jak się nazywał. Powiem wam naprawdę, kurczę, nie wiem, co myśleć o, tej, o tym, co, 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 co wstawili do sklepu. W sensie z jednej strony to jest absurdalnie śmieszne, że <laughs> płacicie sześćdziesiąt tysięcy monet za coś, co nie jest warte sześćdziesiąt tysięcy monet, bo to jest za drogie trochę, nie? Troszkę za drogie. Neymar, o kurde, jeden zero, ale siadło. Ale z drugiej strony może to faktycznie jest jakiś krok do tego, w sensie raczej w, w Polsce, no raczej nie wiem, czy jest na to szansa, że ktokolwiek z Polski miałby swoje stroje, jeśli chodzi o, o, o ludzi, którzy nagrywają FIFA w Polsce, ale pewnie taki, taki Castro pewnie, Bateson, bardzo możliwe, no nie wiem, wydaje mi się, że całkiem fajna byłaby to opcja, bo wiecie, to jednak, o jeden jeden, to jednak wiecie, nie jest żaden przymus, żeby to kupować z jednej strony, no ale z drugiej ta cena jest, kurde, no niesamowicie duża i nie wiem, czemu to jest aż tak drogie. Ja mam po prostu nadzieję, że jutro będą piki, albo jakiś Team of the Season, jakiś content, żeby jutro był, bo dzisiaj... Jezu, ktoś mnie porobi, to jest dziesięć minut, już trzy bramki są w tym meczu. Żeby po prostu coś było na jutro, bo dzisiaj, dzisiaj to jest dramat naprawdę, totalnie nic nie wyszło w tym S B C. Są tocy z Premier League, oni nie dali nawet, nawet paczki nie dali. Ja nie wiem. O, Mbappé. Słupek, Kylian. O, tam ma miejsce Nazario, dawaj, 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 Varane mnie dogoni. Oczywiście, że Varane mnie dogoni, bo to jest Varane. Chociaż, to będzie głupie, to będzie głupie, to miał być do Cristiano Ronaldo, który... Co? Co?
Oj, to nie jest spalony, proszę państwa. To nie jest spalony oblak. Dobrze, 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 dobrze. Proszę. No i... <laughs> Karny. Rzut karny, kurczę, ostatnio z karnym mam problem, wiecie co? Mm, możemy posłać tego szczura, w sumie, ale to jest trochę ryzykowne, kurczę, wiecie co? Dobra, zaryzykuję. Poślę tego szczura. To był błąd. Nie, ja już nie będę tak karnych wykonywał, bo mam wrażenie, że ludzie się już zaczynają łapać na takie rzeczy. Kurde, no. Co jest? Co? To jest bramka, to jest bramka, Neymar, ja pierdolę. Ah, no próbuję, słuchajcie, próbuję, ale wiecie sami, że no nie, nie chcą mi chłopaki pomóc. Nie, nie umiem grać w tym meczu niestety. Kurczę, zły jestem, bo naprawdę przez, przez chwilę czułem, że ten mecz jest do ugrania, ale gość nie dość, że dobrze gra w obronie, to jeszcze ja nie jestem w stanie zrobić nic. Nazario, ale Varane, nie, no to jest ściana, to jest podwójna ściana. Przejdę jednego obrońcę, nagle wyskakuje kolejny. Hmm. Ja, no jeszcze Sanchez widzi piłkę i nie odbiera. No co ja mogę, słuchajcie, no staram się, ale co ja mogę zrobić? Podsumowanie całego występu w moim wykonaniu. No i cóż, niestety, G G dla naszego oponenta. Był lepszy, no co, no był lepszy, nie będę tego ukrywał. W obronie grał jak szef w drugiej połowie, no i nie byłem w stanie nic zrobić niestety. Także słuchajcie, zrobimy naj, naj, najpiękniejszy S B C z możliwych wszystkich ligowych, czyli Piemonte Calcio dokładnie. Trochę wydałem, myślę, że z pięć koła na niewymienną paczkę piłkarzy Elektrum rzadkich, więc myślę, że to jest całkiem niezły deal. Zawsze jest jakaś szansa na trafienie totsika. Póki co mieliśmy jedną paczkę za ligowe, trafiliśmy totsa. Myślę, że możemy podtrzymać tę pasę i trafić jeszcze jednego totsika. Czemu nie? Chcemy zobaczyć walkout. Chcemy zobaczyć piękne niebieskie flary, ale niestety nie zobaczymy. Ale nienawidzę was. Nie, nie cierpię, po prostu. Dlaczego tu jesteście? Czemu Copa Libertadores jeszcze istnieje w tym trybie? Top pięć pytań w FIFA, na których nie uzyskamy odpowiedzi niestety. I nie ma ekranów. No niestety. Ndombele. A, mógłbyś być niebieski jeszcze parę dni temu. Dobra, słuchajcie, ostatni mecz, żeby uratować honor i wygrać mecz. Okej, no to już nie chcę być jakimś, jak, znaczy on może robić zmiany teoretycznie, więc to nie jest jakiś mega słaby skład, to jest naprawdę dobry skład. Oprócz Chiesy i Bernardeschiego, to jest naprawdę dobry skład. Chyba że będzie grał tym Chiesą i Bernardeschim, no to wtedy szanuję tego pana.
Pyk! I na... Spalony, oczywiście, że spalony. Oczy.
Oczywiście!
Nie no, gość będzie grał tym Bernardeskim i Chiesą. Ja naprawdę szanuję za takie rozwiązanie. Ale naprawdę, ja powiem wam, że się nie mogę doczekać zagrania fut Champions z całym składem Juventusu. W ogóle wpadłem na pomysł, że przecież Vidal też może być w tym składzie Juventusu. On, od, on odgrał naprawdę znaczącą rolę w odrodzeniu Juventusu, więc ja wam powiem, będę nim grał. Może to nie jest zbytnio uczciwe, ale, ale ja ustalam zasady. Także <laughs> według mnie Vidal jak najbardziej się będzie klasy, klasy, klasyfikował, kwalifikował. Tam był faul. To nie był... Co? Cristiano Ronaldo, to już musi wpaść, to po prostu musi wpaść. jeden do zera, Cristiano Ronaldo. No, wreszcie on, wreszcie piękna Krystyna. No nie, troszkę lżej to było pod poprzeczką już. Kurczę, jesteśmy tak blisko tej drugiej bramki. Cristiano, ale to... Ja zepsułem tutaj, mogę uderzyć fineską, to prawda. Coś z tego zrobię? Chyba kurczę nie zrobię. Chociaż? Proszę, jest! Jakimś cudem, w ogóle nie wiem, do kogo to podanie szło, szczerze wam powiem. Ale jest dwa do zera, pół godziny, żeby utrzymać wynik. Ah, już trochę pewniej. O, jest i on. Bernardeschi mi bramkę strzela. Znaczy to ma pięć na pięć z tego co pamiętam, więc się w sumie nie dziwię, że to wykończył, ale kurde, ładnie to zrobił. I są kłopoty, bo jest dwa jeden. Su... To jest gol. Czułem to w kościach, powiem wam. Czułem to w kościach, że będzie dogrywka. Ja pierdzielę. No i co, moi drodzy, rzuty karne chyba na to wychodzi. Ja <laughs> z takim składem karne. Jeszcze mi Bernardeschi strzeli decydującego karnego, ja już to widzę. Ja już to kurde widzę. Dobra, stajemy w środku na początku. I to był zły wybór. No dobra. Lewy środek. Nice. Mm, prawo. Teraz w środeczek. No dobra. Uff. Spokój i opanowanie. dwa do dwóch. Oho, Bernardeschi. W lewo. <laughs> Bernardeschi znowu mi gola strzela. Eee, lewy środek. Ja przegram te karne, ja już to widzę. To jest wypisane w gwiazdach, proszę państwa. Środek zostaje. Nie trafił w bramkę, co? Lewo. Kurwa. Jak ten karny w ogóle został przepuszczony? Nie, powtórkę, powtórkę. Dlaczego? Dlaczego Oblak zgina swoje dłonie? On po powinien na całej szerokości się rzucić.
Dobra, wiecie co, zróbmy paczkę, ja już kończę z graniem na dzisiaj, bo ja już mam dość. Naprawdę, <laughs> ja mam po prostu dość. Jeszcze chłop napisał S, okej. To jest nasza chyba największa szansa, żeby trafić toca. Jak będzie niebiesko, to ja już będę, będę zadowolony. I co? Eee, lecimy do sklepu. Lecimy do sklepu, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że jutro naprawdę coś wyjdzie, bo ja nie wiem już, z czego robić odcinki. Są ciężary. Paczka piłkarzy Premier League Prime. Chcemy walkout, chcemy niebieskie flary. Proszę. O! Za każdym razem. Aubameyang, osiemdziesiąt siedem chyba, no znaczy fajnie, że to jest walkout, ale jak już mnie szczują tym walkoutem w paczce Premier League Prime, to jednak ja oczekuję niebieskich flar, ale okej, pewnie będzie na przypałkę do S B C o Totsa Premier League, chociaż tam trafimy Totsa z Premier League, a oprócz niego będzie również Alan. Okej, niech będzie. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się jutro, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.